Weź podbieraj. O, szczupły. Szczupaczek. Miarusek.
Śmiarkę?
Nie chcę do takiego śledzia, przecież to nie wiadomo. No, no masz, polisz.
czterdzieści osiem.
No. Ale jaskółeczka zadziałała. Proszę. O proszę, ty tak prawie osiemdziesiąt pewnie. Co?
Ale siedemdziesiąt.
Znajdź miarkę, zobaczymy.
siedemdziesiąt dwa, nie?
Czekaj, ja go wyjmę, weź go w siatce tak jak jest, zmierz. No. O, to nie będzie skakał.
siedemdziesiąt dwa.
Aha, no i ładnie. Myślałem, że ciut większy. O proszę. O, o, o. Ty, ja coś takiego przyjemniejszego trochę. Patrz, patrz, patrz. Myślisz, że osiemdziesiątka szczupak raczej sandacz by wypłynął, chyba że jest na...
Czekaj, sielsko.
To może dużo.
Szeroki.
Ty patrz, kurde, to co to sumek się uczepi.
Nie, sam
Podbieraj go do wody.
Sumek się od...
O, sa... o ja pierdolę. Kurwa, czekaj, ja go doprowadzę, nie ganiaj go podbierakiem, Stasiu. Przyś ty się poseł. Weź go zmierz.
Czekaj. Kija.
Jaki jest w siatce.
Trzymaj wędkę.
Już. Dobra.
Dobra. Dobra. No.
osiemdziesiąt.
Mówiłem osiemdziesiąt.
No. No musi być selfik, nie? Hehe.
No chodź. Stasiu, dopierdalam ci.